Zadanie 19. Matura 2018, poziom podstawowy, sierpień. Pole trójkąta o bokach długości 4 oraz 9 i kącie między nimi o mierze 60 stopni jest równe. Mamy sobie jakiś trójkąt. Mam nadzieję, że lubicie te moje trójkąty. To jest 60, to jest 4, a to jest 9. Jest idealnie. <laughs> Pole tego trójkąta. No oczywiście jest wzór, który <laughs> mówi 1 druga a razy h, ale też jest wzór, który mówi 1 druga a razy b i razy sinus alfa tego, co leży między a a b. To jest gdzieś koło strona 8 we wzorach maturalnych. Warto o tym pamiętać, bo tutaj jest bardzo prosty sposób, żeby uliczyć to pole trójkąta. I warto wiedzieć też, że na stronie 15 mamy tabelę z wybranymi wartościami funkcji trygonometrycznymi, tymi szczególnymi, dla 60, 45, 30, 90 również. I warto o tym wiedzieć po prostu. Dobra, AB mamy sinus alfa, czyli w sumie przydałoby się 60, czyli sinus z 60 to w sumie to jest, napiszemy to sobie, sinus 60 stopni to właśnie ze strony 15, to jest pierwiastek z 3 na 2. No to w takim razie podstawiając wszystko, co już ustaliliśmy, mamy 1 drugą razy 4 razy 9, 4 razy 9 razy pierwiastek z 3 na 2, no to 2 razy 2 jest 4 i to się skraca z tą czwórką i wychodzi na to, że mamy 9 pierwiastków z 3, czyli odpowiedź D.